Co wy przed wiatrem się schowałyście? Nie jest tak strasznie, kurde, zima zawitała. Zobaczcie, myślałem, że mnie obejdzie. Ale Brunon to kurde się spisał, zobaczcie. Rano, raniutko, a on już kurde odśnieżył. Złoty kurde kozioł. Będzie kupiec się zapyta, co tak drogo, panie, milion pan coś na łeb upadł? Panie, a miał pan kiedyś kozła, co odśnieża? Dawaj milion pięćset, kurde.
No, dawaj.
Bez dyskusji. No, dobra. Patrzcie, jak pięknie odśnieżył. No to jest kurde Brunonik. Kochany. Tak się karmi regularnie, jeszcze się rozmawia z nimi, drapie się za rogami. No to nic dziwnego, kurde, że chociaż tak próbuje się odwdzięczyć jeden z drugim. Nie, Ania i Jadziu, chodźcie. A Brunona to ja może i zamknę? Patrzę, że zostaje wam. Chodź, Brunonie, to może dzisiaj w ogóle... O kurde, widzicie? Ale dobrze, bo przynajmniej, no, o wiele mniej jest. Kilka kropel to może z wczoraj po prostu nie wyschło. O, elegancko, dobra. Czyli wentylacja działa. Kurde, Brunony, czemu wy nie jecie? To trzeba wywalić już. To piasek czy kurde pył? Czy śnieg? Weź to spróbuj. Ty to... Nie wiem co to. A, bułka tarta może trochę. Nie za dużo. O, macie trochę, jak nie dojadacie, ale siana za to poszło pół paśnika, no i dobrze. Nie, jest zimno to jedźcie sobie sianko. O, Bruno już chrupie jakiś chleb. Chipsy przyniósł farmer, to jest gość. Jutro znowu odświeżę, chciałby powiedzieć. O, pod nogi, a co? A dobra, jak one nie piją, to wszystko wylej lepiej. O, czemu nie pijecie? Bruno, pij. Wiem, że pewnie browara byś wolał, ale w zimę to wiesz. Co, się napijesz? Może się zorientowałeś dopiero, że tu woda jest. Bidulka. Patrz, jakiego placka ma. Gniazdo, kurde. Hehe, piuskę jej taką dorobić, ty. Nie, bo jeszcze powiedzą, że kurde Żydy. <laughs> Bruno, ty to masz pajsy, kurde, ty. Czapeczkę taką mu dać. <laughs> E, co wy, kurde, ta woda wam śmierdziała? Wzięły, zaczęły chlać. Może dlatego poboru nie było. Co tam tą wodą było nie tak? Bruno, gadaj. Nie popełnię tego błędu już. O, ty, zaraz przyniosę wam wody, spokojnie. Czekaj, rozleję to na pół może. Bruno, tam, do korytka, ja to zabieram. I sianko wcinać. I dowcipy sobie opowiadać. Wesołe mleczko ma być później. Nie zamulać, zima zimą. Trzeba wesołym być, kurde. Czasem trafię na różne kanały. Kurde, no. Drugi, trzeci, kolejny odcinek z rzędu. Jakoś tak się zdarzy, że YouTube mi poleci. No i włączam, włączam. Kurde, no dobra, pokazują. Tego, tamtego, ale zero śmiechu, ty. Kurde. Wiecie, tam nie, nie od oceniania, może ktoś ma pogrzeb w rodzinie albo miał niedawno, wiecie. Nie każdemu musi być do śmiechu, no ale ja to mam dosyć już. Yy, no jakichś nie źródeł informacyjnych, ale ogólnie ludzi, którzy pragną się pokazać, a zamulają, kurde, smutni? Ty, tak jakby chcieli, kurde, kolejnych zarazić smutotą. Nie, Abiszonie, zobaczcie, wystarczy na Abiszona u mnie popatrzeć i już, kurde, człowiek wes- weselszy. Nie? No, dobra suka, dobra, wierna. A nie zamykaj kury, i tak nie chodzą. Dobry Abiszonek, dobry. No. No, idziemy się zagrzać. Oła! Pocałowała mnie. To jest suka. Idziemy. A, usłyszeli farmerka i wyszły do okienka. Zaraz będzie żarcie, nie dygać. Siemanko, witam wszystkich, proszę państwa. Co my dzisiaj mamy? Jest środa, dwudziesty siódmy już, zobaczcie, zaraz koniec stycznia. Z farmerem to leci dzień za dniem, tydzień za tygodniem, miesiąc za miesiącem. Oby szybko nam minęła zima, szybko nastała wiosna, a lato trwało y, dłużej jak wiecznie, proszę państwa. Od takich może miłych y, życzeń sobie i, i wam wszystkim zacznijmy. A imieniny obchodzi Aniela i Jerzy. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądaczom, wspieraczom. Niech wam się szczęści, niech wam się darzy i niech wam czasu nie braknie na oglądanie farmerskich produkcji i reklam. Trzeba zarabiać na kawę. O, dobra. Się rozgrzałeś? No to dawaj teraz popis, kurde, farmera, idziemy. Abi, pilnujesz, żeby robota się odbywała? Pyk, światełko. O, dobrze jest, proszę państwa.
No, trzydziestka jest, nie ukradli. Dzisiaj, <laughs> co już miałem zrobić parę dni temu, a nie zrobiłem, bo coś tam. Robimy dzisiaj ten o, żeby było karmidło. Już. I z paśnikiem myślę, że albo zostawię to, zobaczymy jak to będzie się sprawowało, jeśli tutaj położę siano i króliki będą jadły. Bo coś mi się wydaje, że może być tutaj problem z zapychaniem tego rusztu, więc lepiej by było zrobić z boku i to... Dobra, mniejsza o to. Mniejsza o plany, zajmijmy się wykotami, kurde, królikami. Nie ma nic, czekamy, jest dwudziesty siódmy i dwudziesty dziewiąty zakacana była, to z trzy razy była u samca pewnie. Tutaj też nic chyba. Nic, czeka w spokoju, aż przyjdzie pora. Tutaj jest trzydziesty, tylko była zakacana pewnie dwa razy u samca. I tu trzydziesty pierwszy też pewnie dwa razy u samca. I też pucha. No to dobrze, że ta jeszcze czeka. Kurde, nie policzyłem tych dni, muszę przy kalendarzu usiąść. O! Kurde, ale grudnia nie ma tu. Ile grudzień ma? trzydzieści dwa dni? trzydzieści jeden. Yy, trzydzieści jeden. dwudziesty siódmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I dwadzieścia siedem. Kurde, tu co jest? trzydzieści dwa dni? Może być. Dobra, nie panikuj, kurde, się wykoci, to się wykoci. O, jakbyś miał mało królików, kurde, to czekać się nie możesz. Uff. Futerkowe. Jak tam? Księżna. O. Ty, no coś ten to ma z uszami, że mu się złamały zamiast się położyć. O? Tak pewnie bywa u baranków, ja tam się nie znam jeszcze. No. O, padną, padną się nie bój, o jak się wyciąga. Skurczybyk, już. Słodki. O. Dobra, karmię. Zero gadania, proszę państwa. Dzisiaj więcej roboty może jak gadania. Nie da rady u mnie. <laughs> Zasypało, ja dzisiaj pół dnia to ja będę ten odśnieżał także. O, ale ten to kurde masywny, zobaczcie. Cztery miesiące królik. Cztery czy trzy? Cztery. Kurde, o. No, to co on będzie, jak będzie dorosły, jeszcze z cztery miesiące? Będzie kurde gigant. Gigantus pospolitus. E, co ty kurde? Dawaj tu, dawaj. <laughs> Jakiegoś ziemniaka czy coś złapała spod rusztu. Dobra, pany, karmię, kurde. Hmm, króliczek. Zły znak, kurde, na początek dnia. A wy co? Wszystko, farmerek, wszystko, kurde. Rób masę. Dobry króliku. Żeby nie powiedzieć człowieku, nie? Oho. Czyżby coś tam się odbywało? Czy robisz gniazdko? Kurde, sierści nie widać.
Ciężko powiedzieć. Bo kurde, chciałem piłę odpalić. Weź ty. Albo rodzisz, albo nie rodzisz. Nic nie widać. Nie, dobra. <laughs> Nie no, trzeba się, wiecie, upewnić, bo jakby rodziła, a ja tutaj z piłą, kurde, motorową, to może być stres niepotrzebny. Trzeba by było mi wyciąć tutaj kawałek na... O na to! O, cyk. Zobaczcie, jak fajnie tutaj z rynny robić. O, już masz gotowy taki od... Ten. I tutaj królik ci nie powinien za bardzo wygrzebywać, wysypywać. Chodzi o to, żeby tutaj to wsadzić i zostawić mi gdzieś tyle przestrzeni z tej strony klatki, żebym nie musiał otwierać, wsypywać to z czasem, nawet jeśli by tutaj tych królików było więcej, tak jak teraz mam w zamiarze od księżnej wsadzić króliki, więc tej paszy by trochę szło, więc można by było tutaj wykombinować coś takiego, a nawet butlę dużą rozciąć, wsadzić i wsypać, żeby tej paszy było dużo i będzie samo się napełniało. Rozumiecie, o co chodzi? Zasypowe karmidło. No ale to wszystko w fazie projektów, no jak to będzie ukończone, to wiecie, to będziecie mieli gotowca już. Ja to robię i obserwując wdrąż, wdrą, wdrążam, wdrażam jakieś tam pomysły, wizje. A jak to będzie działać, to się zobaczy. No, bardzo szybka akcja, kurde, majster. Wyłam to teraz, idę po nożyka jakiegoś młotka. I to kurde trzeba zrobić, żeby za nisko mi nie wyszło, bo też będzie źle, króliki będą mogły tam sobie legalnie wchodzić. O, kurde, stawiaj to. Ludzie pytali już kiedyś, co to za piła. Mówiłem Ursus, chyba nie wierzyli. No zobaczcie, że to Ursus jest, to. Ursus, piła łańcuchowa kompatybilna z Ursusem C trzysta trzydzieści. No, widzicie. Się kurde jednej firmy trzeba trzymać, pamiętajcie. Jedna marka, pewna. Po remoncie w Niemczech, kurde, yy, musieli swój emblemat zostawić, bo yy, mówią, no farmer, ty to kurde sławny gość, no weź, no to ci za darmo wstawimy nowy silnik. No i wstawili, kurde. Pali jak trzeba, wróćcie do letnich filmów, to zobaczycie. Dobra, wstawiaj pan, kurde. I co wy na to? Tak o, żeby przyczepił. O? Kurde, jak to się otwiera? Majster, coś ty tu narobił, kurde, otwórz to. O, o tak o, nie? Wysokość dobra, królik sobie tutaj łeb wsadzi. No, kurde, teraz zamocować tylko jakoś. Tutaj kątowniczek, żeby łapnął. A tutaj jakiś taki lejek, tylko że tutaj miejsce mi będzie zajmowało. Ta klatka tutaj nie powinna być za bardzo, chyba że trzydziestkę przestawić trochę bardziej w tą stronę. Kurde, trzydziestki będzie trzeba się pozbyć. Coś ty narobił, kurde, pękło. Ile tam księżna jeszcze je będziesz chować? Z półtora tygodnia, dwa? No z dwa tygodnie trzeba, a ten jaki fajny, ty. Kurde. pięćset! pięćset jak nic. O. Co, pojadły? To zabieram, kurde, żeby się nie przytruły. No, trzeba uważać. Macie mieszaninę, sobie jedzcie. Ziemniaki dla nich najlepiej podchodzą. O.
Cyk. Wszystko jest na ziemniakach u mnie. <laughs> Kurde, rośnie jak trzeba. Już księżna jednego skroiła. O. Parowane, gotowane. E, polecam bardzo. Surowe. E, też polecam, ale w... No po, po, po trochu, po, pomału. Nie można karmić tak jak przygotowanymi ziemniakami, że to może być właśnie pół na pół z główną, taką przewodnią paszą, nie? Do tuczu. To raczej się stosuje jak warzywo. Po prostu, czyli tak jak buraka, kawałek buraczka i im styka. Mają tylko podjeść, albo samice w ciąży. Mają z tego mleczko zrobić, dlatego dla tych już też codziennie rano kawałek buraka. O, patrzę, i ta siedzi. Już one się przygotowują, kurde, już im instynkt każe siedzieć w tym wykotniku. A ty co, mi się niesiesz tu? Czy nie? Nie, tak tylko zajrzała. O. O. Zobaczcie teraz jak jasno, kurde, o ty. O. Aż w oczy razi, kury, kurde, lepiej czy nie lepiej? Lepiej nie gadać, zobaczcie, aż kamera nie łapie. Tak jasno. O, się śmiejecie z pajęczyn, żeby nie pajęczyny, to by tu kurde much latało. Nie no, one się spadają, co roku są pajęczyny, bo to jest stodoła. I kurde, tutaj pełno pająków jest, bo pełno much jest, no. Są owady, są pająki, więc pajęczyny się robią. Po co ja mam to zrywać, jak to samo spadnie, tylko pyłu złapie i spada. Taka zasada, kurde, fizyki. Się nie znacie, nie komentujcie, kurde. Zobaczcie, jak zasypało wszystko. Może by po sadzie się przeszedł, ty. Chcecie, macie ochotę zobaczyć, jak zima wygląda? Na staw pójść? Idziemy. Nic lepszego nie mam do roboty teraz, no widzicie. Zima, trzeba odpocząć. Nie, kuraku? Oczywiście w międzyczasie robi się jedzonko dla królików. No bo szkoda, żeby energia cieplna aż tak uciekała w komin. Niech się trochę tutaj uwolni też do gara. Poszła! Jak abiszon w pole. Zobaczcie, kosmodrom stoi, kurde, nic nie ruszy. Jeszcze wysadzimy. Się nie bójcie. Nie, Abi. O, zobaczmy, co tu się dzieje. Kurde, przybyło wody. Suszy to nie będzie ze dwa lata teraz. Znaczy chwilowe mogą być, ale nie to, że woda zniknie spod ziemi. Ty, ja nie wiem, czy wchodzić tu. To jest woda, czy kurde lód jest pod tym?
O kurde, się zapadam, ty. Wyjdź stąd, chłopie. Kurde, lodu prawie nie ma chyba. Normalnie wpadłem. Hmm? <laughs> Dobra, ty. Gdzie mój wilk? Chodź. W tym roku nie ścinam żadnych wilków. Nie mam czasu ani ochoty. Te drzewa po prostu yy, się zobaczy. Ja może, bo w tym roku z trzy pewnie drzewa będę szczepił. Na wczesne, tam gdzie kury mają zagrodę. Z tego względu, że jak jabłka spadają, to jest pożywienie dobre dla kur. No. I kurde, właśnie będę chyba wywalał te wszystkie jabłonki, ścinał, które słabo plonują. I będę na nich szczepił właśnie jakieś inne. Pnie tylko wykorzystam. O, tak jak tutaj w tamtym roku na tą na przykład to, nie pamiętam, kosztela. Jakoś tak się nazywa chyba. Beznadziejnie rośnie. E, więc zaszczepiłem wczesną i kurde, ona wigor ma. To drzewo silne jest. Na, teraz właśnie dwa konary utnę i zaszczepię jeszcze. To samo, że będzie piękne drzewo, kurde, silnie rosnące. Z dobrymi jabłkami wczesnymi. Oho, oho. Nie ma opcji, żeby tutaj liście dostał, proszę państwa. Ziemia zmarznięta to nie, nie tego, nic się nie podkopie. Chodź. Jak się macie? Kurde, drzwi nie idzie otworzyć, ty. O. <laughs> Cześć, dziewuchy. Wypili wodę? No. Coś tam ta woda wam nie pasowała. Brunie, było mówić, kurde. Co ja mam wszystkiego się domyślać? Cześć, Jadziu. No, widzicie? O, teraz przychodzę codziennie, się staram parę minut z nimi tutaj pobyć. Już inaczej. Jak przychodzę, to o, podchodzi i chcę pobyć trochę z człowiekiem. Aniu! O, jaki bebzon. Ale to się najadła chyba. Chodź, podrapię. Chodź. No. To Bruno. A ty kiedy się kocisz, kurde? <laughs> Pomyślisz jeszcze? Ty? Kurde, te uszy to ci rosną chyba. Tak jak facetom całe życie rosną uszy podobno, nie? I nosy. Tak? To i tobie, kurde, aż do ziemi urosną. A ciekawe, czy w tej rasie też się bierze pod uwagę długość ucha. A? Bruno, nie zaczepiaj, kurde, ciężarna. Idziemy, Abi, idziemy.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.